Zapraszamy na spotkanie międzynarodowe, na które z pewnością wielu z Państwa bardzo czekało.
Kiedy spotykają się te dwie reprezentacje, mecz zawsze jest niezwykle emocjonujący. Dzisiejszy na pewno nie będzie wyjątkiem.
W dzisiejszym meczu Urugwaj gra przeciwko Brazylii. Popatrzmy, w jakim składzie grają dzisiaj Urugwajczycy. Zagrają dzisiaj klasycznym wariantem 4-4-2 z mocnymi liniami obrony i pomocy.
To ustawienie zapewnia równomierne pokrycie całego pola gry. Boczni pomocnicy muszą dzielić swoją uwagę między ofensywę i defensywę. Podczas ataku wychodząc na skrzydła, a w razie konieczności ochrony własnej bramki, wspomagając skrajnych obrońców.
A oto i skład reprezentacji Brazylii. Matias Vecino! Aj, bardzo niecelnie teraz. Dani Alves. Roberto Firmino. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Coutinho! Ajaj, piłka minimalnie mija słupek. Roberto Firmino. Fernandinho. Zdecydował się na strzał. I kolejny raz piłka odbija się od bramki i wraca do gry. Vecino.
Wydawało się, że piłka wyląduje w siatce, ale tylko obił aluminium. Gdyby to wpadło, objęliby prowadzenie.
Bentancur. Cavani. Christian Rodriguez. No, przejął, ale nie opanował piłki. Już blisko pola karnego. Roberto Firmino. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Oddalają grę od strefy obronnej. No i jest rzut rożny dla reprezentacji Brazylii. Neymar dośrodkowo. Thiago Silva! Ach, szkoda tej okazji.
Vecino. Christian Rodriguez. Rodriguez. Ładne, prostopadłe podanie. Nie ma gola, piłka odbita od poprzeczki, wraca na boisko. Suarez strzał. Bardzo udanie zablokował ten strzał. Ależ fantastycznie po raz kolejny zablokował. Rzut rożny dla Urugwaju. Piłka z rzutu rożnego leci. Jimenez! Ale świetne zagranie z samej linii bramkowej.
Znakomite wybicie. Jak on to wybił? Naprawdę wciąż jestem pod wrażeniem tamtej interwencji. Uratował zespół.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Suarez. Fernandinho. Roberto Firmino. Paulinho. Casemiro. Paulinho. Roberto Firmino. Ryzykował, ale pewnie odebrał. Suarez. Paulinho. Roberto Firmino. Roberto Firmino. Fernandinho. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Odzyskali piłkę w środku pola. Neymar. No piłkę odebrał i stracił. Brazylijczycy wznawiają z autu. Neymar. Roberto Firmino. Fernandinho. Paulinho. Cavani. Fernandinho. Coutinho. Roberto Firmino. Długo, spokojnie. Coś niesamowitego! Powinien grać w pole karne. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę.
Vecino. Suarez. Rodriguez. Dani Alves. Paulinho. Neymar.
No, obrońcy się pięknie spisali. Ten spalony był naprawdę minimalny. Chociaż i tak nie było większych szans na akcję bramkową.
W ostatniej chwili przejęli. Paulinho! Nie będzie bramki, skuteczna interwencja obrony. Nie będzie strzału, rywale oddalili zagrożenie od bramki. Fernandinho. Roberto Firmino. Piłka u Neymara. Roberto Firmino. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. Poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Vecino. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Roberto Firmino, Philippe Coutinho, Paulinho, Neymar. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Gwizdek sędziego i rzut rożny dla Canarinhos. Neymar dośrodkowuje z rzutu rożnego. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Już koniec pierwszej połowy tego sparingu i druga połowa spotkania rozpoczęta. Brazylia przy piłce. Fernandinho. Roberto Firmino. Philippe Coutinho. Gol! No i mamy 1-0. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik. Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
Gol! Coutinho dostał chwilę na złożenie się do strzału. No i proszę.
Niesamowitą technikę ma ten chłopak. Nic dziwnego, że znalazł się na liście życzeń największych klubów świata.
Gra wznowiona od środka. Brazylia prowadzi. Cavani. No, może być groźnie. Paulinho. Neymar.
Genialne podanie. To może być wyrównanie? Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Urugwajczycy przejmują piłkę. Bentancur. Cavani. Luis Suarez. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Cavani wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Zupełnie niecelnie, ale szkoda tej okazji.
Lekkie, plasowane uderzenie, ale potwornie niecelnie. Piłka nieczysto trafiona. Innego wytłumaczenia tu nie widzę.
Atak Brazylijczyków. Będzie strzelał? Mamy rzut rożny. Neymar z rzutu rożnego. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Doskonałe uderzenie! Ależ uderzenie, naprawdę niewiele mu zabrakło.
No, potrafi huknąć z dystansu. Już nie raz o tym przekonywał.
Neymar. No i kolejne jego dobre podanie. Neymar. Szansa! Ależ okazja! Firmino! I piłka ląduje w siatce. To jest gol samobójczy. Mamy powtórkę, kontrowersji nie będzie, ewidentny gol samobójczy.
Nie wiem, co chciał zrobić w tej sytuacji, ale zdecydowanie mu nie wyszło.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. No, sprawili miły prezent rywalowi, strzelając gola samobójczego. 15 minut drugiej połowy już za nami. Bentancur. Ależ pechowe podanie i strata. Paulinho. Out, piłka dla Urugwaju. I będzie zmiana w drużynie Urugwaju. Jimenez. Ależ minął obrońców. Strzela! Bramka dla Urugwaju!
Nieprawdopodobna pogoń. Kilka bramek różnicy mieliśmy. Zniwelowali to do jednej i nie zdejmują nogi z gazu.
I ciekawe, czy dadzą radę wyrównać, a może nawet wygrać.
Wynik 2-1 o niczym nie przesądza. Paulinho. Roberto Firmino. Dobra okazja do oddania strzału. Piłka po tym strzale odbiła się od obrońcy i trafiła do bramki. Mocne uderzenie z bliska, tak się strzela bramki.
Obrońca zupełnie zaskoczony, nie miał możliwości skutecznie zareagować.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Wynik 3-1 nie daje gwarancji, jak mówi się w żargonie, dowiezienia zwycięstwa i obie drużyny dobrze o tym wiedzą. Luis Suarez. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Paulinho. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Vecino. Piłka dośrodkowana do Suareza. I broni tę główkę, ale sytuacja. Neymar. Roberto Firmino. Spójrzmy, Brazylijczycy, groźna akcja. Co za uderzenie! Końcami palców bramkarz przenosi nad poprzeczką. Popatrzmy na powtórkę. Świetny strzał z dystansu, ale jeszcze lepsza obrona. Ależ wyczuł bramkarz tę piłkę. Popatrzmy w tej powtórce. No, świetnie to zrobił. Neymar do środka. Thiago Silva! Nie ma gola. Piłka odbita od poprzeczki, wraca do gry.
To ostatnie uderzenie mogło być odrobinę celniejsze, ale cóż, może następnym razem.
Neymar. Będziemy mieli zmiany, zawodnicy czekają już przy linii bocznej.
Trener zaraz wprowadzi któregoś z nich do gry.
Zdecydował się na strzał. To niesamowite. Od kilku minut próbują zagrozić rywalowi z rzutu rożnego. Na boisku Thiago Silva. No, no, było całkiem blisko. Dobre rozegranie z rzutu rożnego i strzał, który prawie, prawie trafił w światło bramy.
Oby grali tak dalej, a wtedy gol będzie tylko kwestią czasu.
Vecino. Do końca regulaminowego czasu jeszcze 10 minut. Dani Alves. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Mamy sygnalizację sędziego, że jest spalony. Szkoda, była świetna sytuacja. Godin. No, teraz mają szansę. No, strzela! Jimenez. Diego Godin. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Neymar. Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Casemiro. Ma dobrą okazję do strzału. Przytomnie obrońca i bramkarz może już odetchnąć. Diego Laxalt. Neymar. Uderzenie! Znowu piłka poza boiskiem i znowu kolejny rzut rożny. Neymar, rzut rożny. Thiago Silva! Niebezpieczny strzał wychwycony przez bramkarza. To był ostatni.